On na koniec pyta, a wymienimy się numerami? To pomożesz mi, żebym przyjechał do Europy. Ja mówię, stary, brudne łapy jak wiadomo. Standardowa sytuacja, oby sraki nie było sos. Złamałem się, przyznaję się tutaj bez bicia. A zaraz ktoś zapyta, o co chodzi. Kierowniku. Witam serdecznie. Nowy odcinek, nowa przygoda. Wciąż z Gambii, moi drodzy. Polecam obejrzeć odcinki wcześniejsze, na których duszą odcinka była Ela, Polka, nasza rodaczka. Szanowni Państwo, jedziemy dalej przez Gambię na wschód. Na wschód, moi drodzy. No więc zapraszam Was na odcinek. Zostawcie łapkę, komentarz i rzecz jasna podajcie odcinek dalej, żeby sandały miały paliwo. A ja walczę. Walczę z kurzem, walczę z wiatrem, walczę z brudem, walczę z czasem poniekąd. Ale o tym później, moi drodzy. Zapraszam Was w podróż przez Gambię na wschód. Jedziemy. A gdzie dojedziemy? Gdzie będziemy spać? Co będziemy jeść? Co będziemy pić? Nikt tego nie wie, moi drodzy. Ja nawet tego nie wiem. Nie mam pojęcia kompletnie. <laughs> O, nie ma jak się złapać w ogóle. Jedziemy do Brikamy. O kurde. Czekaj, weź, can you help? A, to move. Okej, już myślałem, że mam wychodzić. Dobrze. Okej. No tak, o, jedziemy tutaj z całą drużyną. O, kurka. Pomocy. Pomocy. Tutaj. Dobrze jest, z całą moją drużyną. Wchodzę, wychodzę. Kto wysiada? Wysiadłem z tego busika, idę teraz na skróty tutaj na tą drogę, na którą muszę się przedostać w kierunku wschodnim. Ale w busiku no, rozwalił mnie gość, ale to nie jest pierwszy i ostatni raz pewnie pytanie, które otrzymuję. Skąd jesteś? Z Polski. O, a co tu robisz? Turysta. A, to ci łatwo tutaj przyjechać. Mówię, no łatwo. Do Gambii jest mi bardzo łatwo przyjechać jako turysta. No, a czemu mi jest ciężko przyjechać do Europy jako turysta? Ja mówię, bo ty, jak przyjeżdżasz jako turysta, to ty nie chcesz tam być turysta, tylko ty chcesz tam żyć. Koniec. No dobra, ale jak chcę jako turysta przyjechać, to co mam zrobić? Ja pytam się, dobra, a jaką masz pracę?
Jaką masz edukację? I czy masz wystarczająco pieniędzy na to, żeby się utrzymać w Europie? Bo no Europa jest kosztowna. Koniec. <laughs> Koniec. I później na koniec już taka, wiecie, bo on był taki bardzo, że tak powiem, w tej całej konwersacji był bardzo taki agresywno-pasywny. No i on na koniec pyta, a wymienimy się numerami? To pomożesz mi, żebym przyjechał do Europy. Ja mówię, stary, ja ci nie chcę pomóc. Ja już jestem bezpośredni. On mówi, no nie, no to byś mi mógł pomóc, przecież jesteśmy znajomymi. Ja mówię, rozmawiamy 5 minut, nie jesteśmy znajomymi. No, ale możemy być. A ja wtedy do niego, ale ja nie chcę. Słuchajcie, takich sytuacji jest tak dużo, że ja nauczyłem się w swoim życiu być totalnie, good morning, totalnie bezpośrednim, szorstkim i niekiedy może to brzmieć chamsko, ale inaczej się nie da. Bo jeżeli ktoś po 5 minutach mówi o tym, żebyś pomógł mu zdobyć wizę do Europy, no to się gotujesz. Ja już się nie gotuję, no może troszkę, ale jestem po prostu bezpośredni, żeby nie dawać nadziei i żeby się po prostu, wiecie, w tą taką mieszankę tego wszystkiego, żeby się nie pchać, bo to też bez sensu. To, szanowni państwo, jest nasza trasa. Ciekawe, good morning. To jest nasza trasa. Koleżka kupił. Co oni mają z tym? Słuchajcie, przychodzisz, kupujesz pieczywo. Gość 15 razy dotyka tą bułkę, żeby powiedzieć ci, czy na pewno jest miękka. Lewą, prawą ręką, jaką byś tam nie tego, ile byś tych rąk nie miał, to on wymaca to z góry, z dołu, po środku. I później jeszcze ci ludzie, wiesz, pakują w tą gazetę albo w jakąś kartkę tam, co z ulotkę, nie wiem, tam z Senegalu, z Maroka, z Algierii, co przypłynęła kontenerowcem ulotka, bo się nie sprzedało, bo się nie rozniosło. Albo się zdezaktualizowała produkty na tej ulotce. I powiem wam, że brakuje nawet takiego podstawowego, świadomego sprzedawania pieczywa, higienicznych takich kwestii. No po prostu to jest niesamowite, że oni tak to macają. I zaraz ktoś powie, a ty kierowniku macasz jabłka na stoiskach. No ja macam, ale jabłko umyjesz, a chleba nie umyjesz.
Yeah, don't worry. Tutaj, szanowni państwo, z Hosanem z Kairu złapałem z Egiptu koleżka. Złapałem motostopa. To jest dość ciekawe, bo my się z nim złapaliśmy wzrokiem, jak jechałem w tym autobusiku na ulicy, w sensie przez okno jak wypatrywałem, a później go spotkałem, machnąłem ręką, od razu się zatrzymał. Hello, hello, Hassan.
How are you?
Very good. Thank you so much for lift.
Thank you. I will go this way.
Okay, thank you so much.
Yes, I don't like this.
Exactly.
You know this road is going where?
Yes. Koleżka z Egiptu, no przesympatyczny, przesympatyczny. Przyciągnęliśmy się, zapraszał mnie już tutaj na coś do picia i pogaduszki, ale mówię, stary, ja dopiero zacząłem praktycznie dzień, bo tam u Eli się jeszcze przeciągnęło. Ela chciała ze mną nagrać odcinek, więc przeciągnęło się, więc późno wyjechałem, dosłownie po 12. Więc no nie ma tutaj za bardzo czasu, że tak powiem, na to, żeby się rozsiadać na jakieś pitu-pitu. Opcja na tak zwaną folię. Jest to bardziej budżetowa wersja szyby. Ale tutaj w sumie najważniejsze, żeby z przodu była w miarę, nie? Bo to najbardziej wieje. Pamiętam, kiedyś w Jordanii jechałem z gościem 90 na godzinę i gość nie miał przedniej szyby. Czujecie to? W samochodzie. No normalnie myślałem, że mi tam zedrze włosy z głowy. Nie było trzeba długo czekać, żeby złapać kolejnego stopa. Abdubaji, thank you, thank you so much for lift. Gambia is so beautiful and so nice people. Very friendly people. Mówię tutaj, że bardzo ludzie są przyjaźni i tutaj właśnie z kolegą rozmawiamy na ten temat, że sąsiedzi Gambii, czyli Senegalczycy, są bardziej hardzi, bardziej twardzi, trudniej z nimi nawiązać taką interakcję, moim zdaniem, bo waszym niekoniecznie tak musi być, ale z moich doświadczeń dwukrotnych po wizycie w Senegalu, taki jest to odbiór, a w Gambii ludzie są do serca. Like diamond in Africa. Można powiedzieć, że to jest taki diament afrykański pod względem tego budowania relacji, takiej życzliwości, ciepłoty serca, to tutaj Gambia. Jak ktoś mnie zapyta jeszcze o drugi kraj, to może Tanzania. Ale Gambia to jest top 1 takiej ciepłoty, życzliwości. Koleżka tutaj parkuje. Ja tutaj się chowam pod tym, pod dachem. O, i tutaj będę łapał stopa. Nie ma inaczej.
Ajira ha ate jita Gambia High School le Kojita Nusrat High School.
Czekam, łapię. It's cool, yeah. Tutaj koleżka, tutaj ten sobie gada przy mnie. Standardowo, ale najlepszy zestaw pytań.
Yes.
Skąd? Skąd? Jak długo? Gdzie śpię?
Bake, bake. Anta atebe university abe al tadi yale kan.
Początek rozmowy.
Aba tadi yale kante.
Mały ruch jest.
Ha.
Ale piękny widok. Koledze pokazuję. O, pokazuję tutaj. Temu też pokażę. Beautiful. No, jedziemy ciężarówką z chłopakami z Mali. O. O. Długa jak nie wiadomo co. Najlepiej jak w kinie. Tutaj proszę zobaczyć. Busz, na lewo busz, na prawo busz. Tutaj już węże i te wszystkie stwory, których się obawiacie tak bardzo. To one są tutaj. Ja w takim miejscu przebiłem namiot. A nie namiot, tylko materac. I idzie na tych punktach kontrolnych szybciutko. Tutaj przyznam szczerze, że no jadąc z chłopakami, to jest trochę, powiedziałbym, pod znakiem zapytania, bo oni są na pewno bardziej na celowniku, więc trzeba też się z tym liczyć. Przy kontrolach oczywiście. O. Tutaj chłopaki, no i popchnęli, pojechał. O, i stanął. Aha. Proszę zobaczyć, jak spalone. Prawdopodobnie było to intencjonalnie podpalone, żeby zniszczyć po prostu te nie krzewy, tylko tą roślinność, bo ona i tak odbije. Ale popalone. Tutaj dopływ rzeki Gambia, tam było na punkcie kontrol smarowanko, a tutaj lecimy dalej.
Tiya tugudai doba doba.
Na postojówce z kolegami lecimy tutaj. Chłopaki z Mali trochę słabo po angielsku. Tutaj ciężarówka cała. Gaz wieziemy. Znaczy, przepraszam, paliwo wieziemy, bo wiecie, że Mali nie ma portu, nie ma Dostępu do oceanu, więc wszystko idzie transportem lądowym. Spoko jest. Oni ze mną mają dobrze, wiecie czemu? Bo na checkpointach ich nie sprawdzają w ogóle. Tylko przelatuję, bo myślą, że jestem szefem tej firmy. Grubo, co? No a tutaj widzicie, wypalają. Totalnie, totalnie robią to z premedytacją, bo niestety busz, zobaczcie, to jest pora sucha, więc ten busz jest wyschnięty i on się pali elegancko. Kiedy przychodzi pora deszczowa, on zaczyna w ogóle rozkwitać, on zaczyna tutaj bujnie się rozwijać, rosnąć. I jeżeli go w porze suchej nie spalą, to niestety później nawet wchodzi to na drogę, no i ludzie muszą to ręcznie maczetami ogarniać. No i moskitiery. Termitiery, przepraszam, moskitiery, termitiery, moskitiery to masz przed komarami, jak się próbujesz schować. Ale piekło, jakich mało. Strasznie. Opa. Opa.
Shigeliba shashri Anita tata doba doba.
Piekło. Opa. Merci beaucoup. Opa. Bye bye, bon voyage. O kurde. Telefon mi wypadł. A koleżka mówi, ty, telefon mordo ci wypadł. O kurde. Bardzo życzliwi. Bardzo życzliwi kierowcy. Pojechałbym z nimi dalej, ale już nie ma opcji. Bardzo fajny kontakt, pierwszy kontakt, że tak powiem, z Mali. Z Malijczykami. Jesteśmy w miejscowości Soma. Ale jest piekło, jest piekło, szanowni państwo. Chyba poszukam hoteliku jakiegoś z klimatyzacją, żeby wiecie, żeby mnie to po prostu nie spaliło. Ale nieźle. Tutaj dzień się zaczyna po 17. Wtedy temperatura jest znośniejsza. Teraz to, moi drodzy, wszyscy śpią, znaczy nie wszyscy, no. My nie śpimy i kilka osób tutaj, co handluje, nie śpi. Gambijskie orzeszki. Że tak powiem, towar eksportowy. Tutaj idę kupić ten internet, bo tutaj jest ponoć internet, ale gdzie oni mają ten internet? Ojejku, w sensie to są tak groszowe sprawy z tym internetem, że trzeba go mieć. Wcześniej nie zadbałem, więc nie mam. Ale gdzieś tutaj powinien być.
Tylko weźcie, znajdźcie. <laughs> Koleżkę spotkałem, ty. Krzyczy do mnie, nie, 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 nie. Ja myślę, o co biega, ty, o co biega, mordo, mówię. Przychodzi ten i mówi, że on widzi, że ja Polak jestem po fladze. I mówi, że on w hotelu pracował kiedyś w Senegambia, gdzieś tam jakiś taki duży hotel, a witam, hello, witam. I że on dużo miał styczności właśnie z tymi, z Polakami. No i pierwsze co powiedział to, że Polacy bardzo, że problem jest problem, że Polacy dużo piją i wtedy jest duży problem, nie? No więc taki ten jest. Taka sprawa, badajcie to. Supersonicz. To tak polsko brzmi. No powiem wam, że głowa rozbita. To jest gam. Wygląda jak żywica. Do prania się używa. Wow. Niesamowite. Żywica do prania. Ale jaja. Ciekawe. Ty no, oficjalne miejscówy zamknięte. Idę do nieoficjalnej, tutaj do Morduli. Kosztuje dychę. Zobaczymy, ile będzie chciało ode mnie, co? Ciekaw jestem. 10 dalasy to jest 60, może nawet, nie, co to nie 60 groszy, to jakieś 10 groszy. Może tak mało. O, morda kupuje. Podwójna cena, ale damy radę. To jest fajne właśnie, że nawet jak jest zamknięte, ale co to za piękność przyszła po kartę. W sensie, no... Fajne to jest, że jak nawet jest zamknięte, to jest otwarte. Dobra, miejscówę teraz znajdźmy, żeby nas nie wykosili za mocno. Z klimatyzacją, bo to jest 40 stopni, słuchajcie. 40 stopni ładuję tutaj na tym, że tak powiem, na słupie rtęci. I mdleje, mdleje. Normalnie po prostu tutaj, że nie ma w ogóle zlituj i no jest po prostu grubo. Tutaj jest grubo.
Donne-moi la photo.
Huh?
La photo.
No, thank you. It's...
Donne-moi ça.
Hmm?
La photo, photo.
No. You want photo?
Oui.
I should make photo for you.
Un photo rek.
For you?
Ok.
No, thank you.
Avec ça.
Huh?
Pour le tali, tali.
Tell me.
Yeah.
No, sorry, I don't...
Ou bien le soleil.
Ah, sorry, yes, I say temperature. Yeah. Złamałem się, przyznaję się tutaj bez bicia. A zaraz ktoś zapyta, o co chodzi. Kierowniku, z czym się złamałeś? Pokazuję. Kupiłem to ustrojstwo. Powiem wam, że to naprawdę koreluje z temperaturą. Bo jak jest naprawdę bardzo gorąco, tak jak teraz, ja normalnie potrzebuję jakiegoś zwykłego cukru. Cukier, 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 żeby była energia. Ci ludzie tutaj siedzą, ci ludzie się nie przemieszczają.
Więc to jest związane z wysoką temperaturą spożycie tego napitku. Ale słońce mocne, co? Teraz pozostało nam ogarnąć kwaterkę. Jak nie będzie dobrej ceny, to nie będziemy tutaj spać. To po prostu pójdziemy za miasto, postawimy namiot i bez łaski tak zwanej. Sobie na spokojnie. I tyle. A ta miejscówka gdzieś tutaj musi być. Tutaj, tutaj. Gdzieś tylko trzeba po prostu znaleźć wejście, bo to też nie jest takie oczywiste. Gdzie się wchodzi? Traktorek. Coż to w ogóle? Powiem wam, że tutaj jeżeli coś się zepsuje, to się wyciągnie co można i się zostawia. Bo się nie opłaca tego wyciągać. W sensie przeciągać, wyciągać. Tutaj chyba był jakiś kamper stoi zagraniczny. Zagraniczny. Idę, zapytam cenę. Skąd to? Jakiś europejski? O. Ty, to tak na grubo. To na pewno hotel? Mordula. Na zdrówko. To gambijska rejestracja. Szybkie rozeznanie. Nie dało się negocjować. Wysoka cena za białą twarz i do widzenia. Ja do niego mówię, panie, może pan spuści? On mówi do mnie tak, nie. Ja mówię, ale zobacz, klient do ciebie przyszedł, a ty...
I find some place.
No, this is so expensive.
Okay, I'm here when you ready come.
I'm going to the next, don't worry. To ten koleżka, co tam po polsku trochę mówił, co go wam przedstawiłem, w sensie powiedziałem, że go spotkałem. I co chciałem powiedzieć, mówię do niego tak, przyszedł do ciebie klient, a ty tracisz pieniądze, bo wystarczy trochę opuścić. A on mówi, nie, to jest finalna cena, fixed price i koniec, i koniec. Mówię, dobra, nie, to nie, jest kolejny na mojej drodze. Pójdę tam i najwyżej jak tam będzie lipna cena, to najwyżej wrócę sobie, nie? Nie ma przecież lipy. Street Boysi. Muzyczka leci, głośnik w łapie. To są w sumie tacy drillowcy tutejsi, nie? Idę szybciej. Ciekawe jest to, jak tutaj w Afryce te style takie uliczne, one ewoluują na wzór tych amerykańskich, tych europejskich, nabierają takiego swojego poniekąd charakteru. Jest baza, ale ta baza przekształca się one ze względu na to, co tutaj mają, na to, co, że tak powiem, wpływa na nich, na tą ich kulturę tutejszą, ten klimat. Dobra, ładuję kolejny hotelik i zobaczymy.
Jakieś tam dziewczyny do mnie wołają, a ja zajęty. No zobaczcie, jakie łóżko odwalone małżeńskie. Takiego w chacie na pewno nie macie. Zobaczcie, jak zrobione elegancko. Jakieś klipsy, wszystko jest. No potencjał bardzo fajny. Miejscówka, ten hotelik wygląda bardzo dobrze, że tak powiem. Wejdziemy, zapytamy, wybadamy sytuację. Machnę dziewczynom. Jakaś pani pojechała z zagranicy. Ale bardzo opakowana. Widać, że tutaj sobie sama podróżuje tym jeepem. Sama była w środku. My tutaj zajdziemy, zobaczymy, co tam słychać. Hello. No, nie można palić w środku, elegancko, na zewnątrz też. Dobrze jest. No ciekaw jestem, ile klatka tutaj kosztuje. Co to w ogóle za sejfy, ty? No zobaczymy zaraz. No tutaj powiem wam, że <laughs> zaczynaliśmy z 2000 dalasi, czyli ze 100 chyba około 10 zł. No i jesteśmy na 50 zł. <laughs> Kurczę. Ja wam powiem, że tutaj kto nie negocjuje, ten dwa razy więcej płaci, ale bardzo przyjemny lokal z internetem szybkim, bardzo czysty, z kamerami. No więc i co najważniejsze, że klimatyzacja działa, moi drodzy, przez cały czas, bo to też nie jest takie standardowe w Afryce, bo w Afryce jest bardzo często tak, że włączają załóżmy od 19 albo od 20 i załóżmy o 7 rano wyłączają ze względu na oszczędności energetyczne. Ziomek mi chciał dać tutaj taką wielką lodge za te 50 parę złotych, ale mówię, mordo, jeśli ona jest tutaj przy ulicy, no to zapomnij, ja nie chcę tej wielkiej, wystarczy mi mała, taka, w której po prostu będzie cicho, bo tutaj jest, słyszycie muzykę? Muzyka, browary i tak. No nie otworzy. Chciałem wejść pokazać wam na górze. Zaraz może ten ziomek wejść przyjdzie. Zobaczcie, jak tutaj mniej więcej to wygląda z tej perspektywy. Tutaj słońce już dość nisko. Tam sobie śmieci palą. Standardowy zabieg tutaj. Ze względu na to, że no nie ma tego systemu, że tak powiem, zarządzania śmieciami. Wszędzie, w każdym pokoju ponoć jest klimatyzacja. No więc będziemy dzisiaj tak wygodnie spać. Tutaj jest dworzec autobusowy, ale nie pokusimy się o to, żeby jechać autobusem. Bo to jest zbyt ciekawy w ogóle odcinek, żeby to zbezcześcić autobusem. No więc tak to mniej więcej wygląda. Jak słońce zachodzi, to wydaje się ten chaos jeszcze większy niż momentami w ciągu dnia.
Dobra, pokazuję wam tak, tu jest jakieś wejście. Mam nadzieję, że mi tutaj nikt nie wejdzie. Tutaj jest salon, bo nie wiem w sumie, co to jest za pokój. Tutaj jest jeden pokój, tutaj jest drugi pokój. No i ja mam w tej cenie, co wam powiedziałem, to mam właśnie tak, ten pokój. Tutaj chyba jest szafeczka albo lodówka, nie, szafka. I tutaj takie łoże, tutaj jest, że tak powiem, klimatyzacja. W pokojach można palić, więc tak mi się przynajmniej wydaje, bo ja to jestem czuły. Poprosiłem, żeby był pokój nie blisko tego, nie blisko, że tak powiem, ulicy. O, więc mam tutaj, że tak to określę, z bardzo takim lokalnym widokiem, co mnie cieszy. O, idę coś na miasto jeszcze zjem. Kurczę, którędy ja wylazłem? Ty, jakimś bocznym wejściem, wyjściem, ale idę coś zjem. Coś zjem i idę odpoczywać, powiem wam tak, bo jutro to, moi drodzy, to ja muszę się trochę postarać. National Water and Electricity Company. Ach, mamy miasto, mamy Somę. A, zobaczcie, tutaj kanapka z kurczakiem. This is chicken. And this is tak, na oleju. Tutaj się podgrzewa. O, tutaj się przynajmniej podgrzewał. Szefowa brudne łapy, jak wiadomo. Standardowa sytuacja. Oby sraki nie było sos. Ehe. It's nice. Tutaj. Może mnie nie zgasi. O i gazeta. It's looks nice. Brudne, nie brudne. O, tu jeszcze można Innovation in Wealth Management. Gazeta przeczytana i jeszcze posłuży, że tak powiem, za ten, za... O! Kanapka. Fajna kanapka, ładnie to wygląda. No higienicznie niestety słabo, powiem tak. Cebulka, mięsko. O kurde, coś tu jadł. To są te. Z kośćmi trzeba uważać, bo zęby zostawisz na tych kanapkach afrykańskich. Ale fajnie. 6 zł taka kanapka. Co źle? Jeszcze chyba nawet sos można... A nie wiem, czy to z tego restauranta. Can I use? Można to można, mordo. Mordo. Co, to ty prawie jak u siebie.
Ja w pewnym momencie już mam poczucie, że... O kurde, wylało. Cholera. <laughs> Sypnęło. Brother, do you have... Szmata tam wycierał ktoś dupę. Prysnęło mi na całe spodnie, Honender. Ekstra ostry. No delikatnie, nie wiedziałem, że tak wiesz, że to tak poleci. Ja pierdzielę. Nie jest źle, ale ostre. O Jezu. Będzie piekło 16 razy. Herbatkę u szefa piję. Porządna herbatka miętowa, 10 dalasi. 10 dalasi to jest 60 groszy. Całkiem spoko. Kanapka też była ok. Miejmy nadzieję, że nie będzie przebojów żołądkowych. Ale słuchajcie, pokój mamy z klimatyzacją, więc jest dobrze, powinienem wypocząć. I co? Kończymy odcinek. Łapeczka, komentarz i rzecz jasna podanie odcinka dalej zawsze na plus. No ciekaw jestem, czy już jest na kanale 200 tysięcy widzów. Bo oczywiście nie montuję tego, nie wrzucam tego bezpośrednio. Dzisiaj nagrałem, jutro wrzuciłem. Nie da się tego zrobić, bo internetu nie ma, nie ma energii, nie ma siły czasami po prostu, żeby to zmontować. Słuchajcie, żegnam się z wami, trzymajcie się, dbajcie o siebie, dbajcie o zęby, bo bez zębów nie ma życia. A mnie trochę zaczyna boleć. A jeszcze droga długa. Droga długa, moi drodzy, na tak zwany wschód. Spójrzcie na mapę i zerknijcie, co tam słychać. No. Więc tak, pozdrawiam was serdecznie prosto z Somy w Gambii. Czołem.